Bóg zaprasza na ucztę człowieka. To coś niesamowitego. Nieustannie mówi do sług swoich: idźcie i zaproście. Kiedy będziesz przekraczał dziś próg świątyni, uwierz, że jesteś zaproszony i oczekiwany. I tak jest za każdym razem. Bóg zaprasza każdego człowieka, jednak można mu odmówić. Człowiek może pójść do swojego pola, do swojego kupiectwa. Trudno się dziwić, że często wybieramy nasze pole i kupiectwo. Tu szybko widzimy efekty naszego działania. Myślimy sobie, jeśli przyłożę się do handlu czy do uprawiania ziemi, to będę miał z czego żyć. Będę wiedział, co mnie czeka. A gdy idę na spotkanie z Bogiem, nie wiem, co mnie spotka. Tak rozumując, jestem jak żebrak zaproszony na dwór króla, na królewską ucztę. Żebrak, który wie, że uczta będzie wielka i wspaniała. I dlatego się boi, bo nie wie, jak ma się zachować. Właśnie tak wystraszeni bardzo często stajemy przed Bogiem. A na ucztę zaprasza nas Pan Panów, Bóg Wszechmogący, ale to również Twój Ojciec, który podnosi Ciebie i przytula do swojego policzka. Ma na imię, na dłoniach wypisane Twoje imię. To On Ciebie zaprasza. To On chce, abyś uczestniczył w Jego uczcie.
Jeśli przyjmiesz Jego zaproszenie i pójdziesz drogą miłości i dobra, jeśli dasz się poprowadzić, znajdziesz pałac króla i będziesz wiedział, jak świętować na uczcie.